Hi, moje ladies. Jest czwartek. A jak czwartek, to Jowisz. A jak Jowisz, to sprawdzamy, czy on planuje z tobą stały związek, czy tylko romans. Wiesz co? Chłop ma problem. Chłop ma problem z zainwestowaniem w coś stałego, w coś długoterminowego. W konsekwencji bardzo uważa, że na tym traci, że może więcej to przynosić dla niego szkody niż pożytku. To jest typ męskiego podbijacza. To jest typ mężczyzny, który jest bardzo kochliwy. Szybko się to uczucie w nim rozpala i później zaczyna się ten konflikt w nim. Pomiędzy tym właśnie, że kobieta na przykład stałego związku, a on nie bardzo. To jest mężczyzna, który rozgląda się za opcjami, przygląda się, patrzy, czy tu coś może urosnąć, czy nie. Pan zapatruje się na relacje z tobą z perspektywy mężczyzny bardzo niedojrzałego. Ty też dla niego jesteś kobietą bardzo silną, bardzo niezależną, natomiast możliwe tu jest, żeby relacja była docelowa. On tak jakby boi się zaangażowania w twoją stronę. Chce, żeby to zostało otwarte na możliwości, ale bez jego zaangażowania. Dodatkowo też te jego relacje ogólnie są dość bardzo krótkotrwałe. Tak jak ja już mówiłam, chłop też ma trochę dziwne podejście, bo według niego, jeśli relacja nie wygląda tak, jak on by chciał, czyli ty jesteś zaangażowana na 100%, a on tylko trochę i idziesz na te jego układy, to wtedy to jest relacja godna jego. Natomiast jeśli jest inaczej, no to on szybko ucina taką relację. Stara się myśleć logicznie, być bardzo mężczyzną niezależnym, samowystarczalnym, ale jest też butny, uparty. Sprawia takie wrażenie bardzo męskiego, ale tak naprawdę jest bardzo niedojrzały emocjonalnie.
Jaką on relację z tobą planuje? Moja droga, planuje to zbyt duże słowo. Tutaj jest brak środków. Brak środków przede wszystkim mentalnych i emocjonalnych. To jest chłop z dużym zubożeniem emocjonalnym. Bardzo mocno też tak jakby rysuje mi się to, że on lubi takie zimne suki, które wręcz szybko go odcinają. Chłop podchodzi też trochę egoistycznie do relacji z tobą. Ja nie powiem, bo on tęskni. I jeszcze gdzieś tam ciebie wypatruje, ale bardzo się broni przed waszą relacją. To jest tak, jakby ona z początkiem września mogła wejść na wyższy poziom, bo potencjał jest, ale musi mu się, tak jakby to musiało mu się opłacać. Dodatkowo też to jest mężczyzna, który sam nie wie, czego chce. Dzisiaj taki plan, jutro inny. Żyć łatwo, lekko i przyjemnie. Najprawdopodobniej w przeszłości albo miał wzorce, gdzie były zdrady, albo on zdradzał. Kochajmy się z osobna. Mogę cię kochać, ale jak będziesz moją kochanką. Dosłownie taki przekaz tego czytania dzisiaj. Jest jasna wymiana. Jasna wymiana. Chłop jest bardzo pokiereszowany tematem zdrad ogólnie. Na pewno będzie próbował utrzymywać relacje i kontakt przez internet. Pokazywać też, jak on tu się uśmiecha, jak tu mu dobrze jest. I z czasem po prostu ekstremalnie to odciąć i tak jakby w tym czasie on też sobie radził z tymi mentalnymi swoimi problemami. Tu są bardzo toksyczne uwarunkowania. Ty też masz taki dar, którym pokazujesz mu te jego trudności i przede wszystkim też naświetlasz je.
Tu jest bardzo dużo ognia. On potrzebuje kobiety, która go wiecznie będzie walidować, pompować to jego ego i wtedy to on może z taką być. On też jest mężczyzną, który żyje tu i teraz. Mam wrażenie też, że mogę mówić do relacji, w których wy poznaliście się przez internet. Może być też taki problem u niego, że on w momencie, w którym spogląda na przyszłość, to zaczyna panikować. Tak jakby jego plany go paraliżowały. Ewentualnie twoje oczekiwania względem jego osoby go paraliżowały. Przepraszam panią, śpij sobie, śpij sobie. Ryby, waga, bliźnięta, koziorożec, wodnik, lew, na spodzie, baran. Pożegnamy się? Co? Pożegnamy się? A karty stawiały wam Lunka i Patrycja, Królowa Gadów. Dobrze, przepraszam, już odkładam.